W tym tutorialu pokażemy Ci, jak zarejestrować się i zalogować na naszej platformie, korzystając z kodu PIN. Rejestracja jest jednorazowa i zajmie Ci zaledwie kilka minut. Wejdź na stronę główną www.libraebook.pl, kliknij przycisk Zarejestruj się w prawym górnym rogu strony. Możesz zarejestrować się w różnoraki sposób. Polecamy rejestrację za pomocą adresu e-mail. Wpisz login, czyli swój adres mailowy, utwórz hasło i powtórz je. Uwaga! Otrzymany kod PIN nie jest hasłem w naszej rejestracji. Pamiętaj, by zaakceptować regulamin. Jeżeli chcesz na bieżąco otrzymywać informacje o nowościach, zaznacz zgody marketingowe. Na koniec kliknij Zarejestruj się. Na podany adres mailowy otrzymasz wiadomość z linkiem aktywacyjnym, który przekieruje Cię na główną stronę serwisu. Możesz także zarejestrować się za pomocą konta na Facebooku lub Google+. Wystarczy, że zezwolisz na dostęp do Twojego adresu e-mail oraz podstawowych informacji. Po pomyślnej rejestracji kliknij przycisk Zaloguj się. Zakończony w ten sposób proces rejestracji umożliwia Ci nie tylko poruszanie się po platformie, ale również korzystanie z unikalnych funkcjonalności. Więcej o tym dowiesz się w pozostałych tutorialach. Jeśli zapomnisz hasło, skorzystaj z opcji Odzyskaj dane w oknie logowania. Wystarczy, że wpiszesz adres mailowy, na który zostało założone konto. Otrzymasz hasło tymczasowe, o którego zmianę zostaniesz poproszony po pierwszym logowaniu. Wejdź w ustawienia i wybierz Moje biblioteki, a następnie kliknij Dodaj kod PIN i wprowadź otrzymany kod, który dodajesz tylko raz. W lewym górnym rogu pojawi się nazwa zasobu, do którego masz dostęp oraz informacja, jak długo będzie on aktywny. Zachęcamy do zapoznania się z pozostałymi tutorialami, z których dowiesz się, jak poruszać się po platformie.